Witajcie. W ostatnim moim poradniku pokazywałem Wam, jak podłączyć PlayStation 3 do monitora za pomocą przejściówki. A z tego, że dużo było komentarzy, jak podłączyć również i dźwięk, to właśnie dlatego nakręcam ten poradnik. Pokażę Wam właśnie w tym poradniku, jak podłączyć głośniki do PlayStation 3. No tak, będą nam potrzebne na pewno głośniki. Obojętnie jakie, jakieś stare mogą być, tylko żeby działały. Będzie nam potrzebna przejściówka, którą dostajemy razem z konsolą. Tą na cincze. O, na cincze to. Z jednej strony ma taką ten. No i tak, będziemy musieli odciąć jacka, czyli gniazdo, w które podłączamy pod komputer głośniki. Będziemy musieli odciąć je. No i po odcięciu go otrzymamy takie kabelki dwa. Jeden będzie biały, tak jak ten, a drugi będzie jeszcze czerwony, który mam o tutaj, tylko ten już jest podłączony z tym kablem. No i będziemy mieli dwa takie kabelki, no i po dwa takie druciki. Później będziemy musieli odciąć od tego kabla od PlayStation 3. Tak samo odciąć będziemy musieli te cincze. Odcinamy cinch biały i czerwony. No i będziemy łączyć go z tymi głośnikami. No jak widać, no to tutaj jest łatwa sprawa, bo akurat jest, że biały kabel z białym kablem. W głośnikach tak samo jest. Kablem. No i ten taki dodatkowy kabelek z tym drugim kabelkiem. Od naszych głośników. O, tak to wygląda. Biały z białym kablem. No i te druciki dwa te osobne też ze sobą łączymy. No i po dokładnym podłączeniu powinniśmy otrzymać o takie coś, dwa takie kable. Teraz ten kabel, który łączyliśmy z tymi głośnikami, ten, podłączamy pod PlayStation 3 konsolę. Włączamy nasze głośniki. O. Jak widzicie, na razie nie ma dźwięku. Nie ma dźwięku. No to wchodzimy w ustawienia. Ustawienia dźwięku. Słabo widać. Ustawienia dźwięku. Ustawienia wyjścia audio.
I wybieramy złącze wejściowe audio Start AV Multi. No i naciskamy X, czyli wejście. I jak słyszymy, mamy już dźwięk z konsoli na głośnikach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.